Lewy prosty. Dzienny telegraficzny skrót informacji ze świata sportów walki. Dobry wieczór. W tym tygodniu to już chyba tradycja, że mam takie opóźnienia, że z programem Lewy Prosty wchodzę po północy. Także czas na skrót telegraficzny informacji ze świata sportów walki z środy 6 kwietnia. Zapraszam do oglądania. Boks zawodowy wraca oficjalnie na Kubę po 60 latach dzięki porozumieniu, jakie Kubańska Federacja Boksu osiągnęła z grupą Golden Ring Promotions. Na mocy podjętych ustaleń kubańscy pięściarze będą trenowali w Hawanie przy wsparciu państwowych władz i wyjeżdżali z kraju na swoje walki. Przez ostatnich 6 dekad boks profesjonalny na Kubie był zabroniony i tamtejsi sportowcy, chcąc spróbować swoich sił w gronie zawodowców, musieli nielegalnie na stałe opuszczać ojczyznę. Podczas ostatnich Igrzysk Olimpijskich Kuba wygrała klasyfikację medalową turnieju bokserskiego. Kubańczycy sięgnęli po 5 krążków, w tym 4 ze złota. Podczas trzeciego turnieju z cyklu Mistrzostw MMA przygotowanego przez Stowarzyszenie MMA Polska wystartuje blisko 350 zawodników i zawodniczek z całej Polski. Zmagania amatorskich fighterów odbędą się 9 kwietnia. Turniej zostanie zorganizowany w hali Osir Bemowo przy ulicy Obrońców Tobruku 40. Mistrzostwa MMA będą otwarte dla kibiców, a ich przebieg będzie transmitowany w mediach społecznościowych Stowarzyszenia MMA Polska. Życzymy wszystkim biorącym udział powodzenia. Federacja znanego rapera Malika Montany High League powraca ze swoją trzecią edycją freakowej gali już 4 czerwca w Vergor Arenie w Trójmieście. Giennadij Gołowkin kontra Ryoto Murata. Ten wielki pojedynek bokserski o pasy mistrzowskie IBF oraz WBA w wagi średniej odbędzie się 9 kwietnia w Japonii na stadionie Saitama Super Arena. Transmisja z wydarzenia na platformie DAZN. Początek transmisji o godzinie 9:30 rano, a spodziewane wyjście głównej walki wieczoru to godziny popołudniowe, około 12:30 czasu polskiego. Antoni Królikowski zrezygnował z współpracy z federacją Royal Division. Umieścił ustne oświadczenie w swoich mediach społecznościowych, które brzmi następująco. Kochani, w związku z ostatnimi wydarzeniami chcę ogłosić, że rezygnuję ze współpracy z federacją Royal Division. Promowanie gali skojarzeniami z tą okropną, potworną wojną, która toczy się za naszą wschodnią granicą, było złą drogą. To było złe, ponoszę tego konsekwencje i zrobię wszystko, by pomóc ofiarom wojny na Ukrainie. Obiecuję, teraz jednak muszę zadbać o zdrowie. Ostatnie miesiące to dla mnie ciężki czas. Nie mogę udawać, że jestem zdrowy i silny. Muszę się wykurować, bo mam dla kogo żyć, więc znikam. Gala, która miała odbyć się 30 kwietnia w Opolu, prawdopodobnie kompletnie się nie odbędzie, bowiem mówi się, że nawet zawodnicy ogłoszeni na tę imprezę nie zamierzają w niej wystąpić.
To wszystkie informacje ze świata sportów walki w programie Lewy Prosty z dnia 6 kwietnia z środy. Zapraszam już jutro, no praktycznie już dzisiaj, na nasz kanał wieczorem. Mam nadzieję, że uda mi się wcześniej wjechać z programem Lewy Prosty. A w weekend oczywiście program Liczenie. Mam nadzieję, że wytypujemy poprawnie typy i wygramy coś pieniążków. Życzę Wam dobrej nocy i pozdrawiam serdecznie.